Siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień to kolejne motocyklowe nowości. Dzisiaj faktycznie sporo tego wystawiamy. Wracam tym czasem do niemieckiej motoryzacji, więc klimatyczna czapeczka na pokładzie. Tym razem jest to B M W K tysiąc dwieście S. Mieliśmy ostatnio taki egzemplarz w takiej, co prawda, customowej edycji, bo tam były zmienione plastiki. Całkiem fajnie się sprzedał. Tutaj znowu mamy egzemplarz, tym razem cały w oryginale, czyli taki fajny, zdrowy, zadbany sprzęt dla takiego no, wielbiciela czegoś, co jest bardzo bliski oryginału, więc ten motocykl taki jest, parę symbolicznych zmian tylko zaszło. dwa tysiące piąty rok, bezwypadkowy, dziewięćdziesiąt siedem tysięcy oryginalnego przebiegu, na co są kwity, dwa kluczyki oczywiście, jakieś tam różne pierdoły, homologacje i tak dalej. Jeżeli to jest sztuka, którą być może chcecie mieć u siebie w garażu, to śmiało zostańcie ze mną do końca, a już Wam pokazuję, jaki egzemplarz udało nam się dla Was dorwać. Czasami B M W K tysiąc dwieście S. Motocykl, który na pierwszy rzut oka teoretycznie dla kogoś, kto nie ma większego pojęcia na temat motocykli, powiedziałby, że no, motocykl sportowy, no bo jednak te plastiki dookoła no, tworzą taki obraz motocykla sportowego, no ale jednocześnie z marki B M W, więc no tutaj taki szyk i elegancja ewidentnie przemawia przez ten sprzęt, chociażby no sam kolor, to jest taki szary połysk, jednocześnie srebrne felgi, więc on taki no niby sportowy, ale bardzo elegancki, no ale oczywiście ze sportem on tak na dobrą sprawę oprócz wyglądu nie ma wiele wspólnego, bo bym powiedział, to jest motocykl sportowo-turystyczny, e, wyglądający jak sport, ale pozycja bardzo wygodna, jak na takim topowym, typowym turystyku, prosta kierownica, e, więc no też zupełnie inny odbiór zjazdy, nie leży się na tym zbiorniku e, paliwa, więc, e, więc no tak naprawdę no to wpływa na ten komfort jazdy. No i bardzo fajny egzemplarz dorwaliśmy, słuchajcie, no znowu dziewięćdziesiąt siedem tysięcy kilometrów przebiegu. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Moim zdaniem nie ma co się bać tego przebiegu w B M Kach, no bo jednak umówmy się, to jest dwa tysiące piąty rok, motocykl dwudziestoletni, no przeznaczenia co by nie było, no ala turystycznego, więc no nie ciężko te prawie sto tysięcy nabić, umówmy się. No ale jeżeli jest to B M W, jest to fajnie serwisowane, no to tak na dobrą sprawę powinno to jeździć z wami drugie tyle. No te silniki naprawdę e, pozwalają na robienie powyżej dwustu tysięcy kilometrów przebiegu co najmniej, więc dla kogoś, kto chce siebie sprawdzić, zobaczyć, czy mu to pasuje, myślę, że jest to dobra opcja. No i powiem wam tak, no ten przebieg jest oryginalny, autentyczny, to nie ma to tamto, mamy na to papiery, co wam zaraz pokażemy, ale moim zdaniem tego przebiegu nie widać. E, śmiało mogę wam powiedzieć, że on ma czterdzieści tysięcy i byście w to uwierzyli, bo wygląda zdrowo. Gdzie byśmy nie zajrzeli, mówię, obręcze, wydech, sety, podnóżki, sam silnik, cały ten lakier, tutaj przedni obręcz, zaciski, zawias. Naprawdę wygląda bardzo zdrowo, świeżo, widać, że serwisowany na, przepraszam, na bieżąco. No i nawet osoba pedantyczna obejdzie go dookoła, no i moim zdaniem ciężko będzie miała znaleźć jakiś punkt zaczepienia. Naprawdę obchodzę to teraz dla was dookoła, no i moim zdaniem on po prostu bardzo cieszy oko praktycznie w każdym detalu. Nie ma na tych owiewkach żadnej większej rysy, nie ma zadrapania, nie ma wgnioty. No naprawdę Bez czarowania, to Wam mówię szczerze, bo nawet możemy to zawieźć na kraniec Polski i nie będę się tego wstydził, no bo tu wszystko, no podnóżki, tu odbojniki, wszystko jest sika la font pardon, bez czarowania, bez robienia lipy. Naprawdę uważam, że zdrowy, fajny kawał sprzętu. Co, co musicie wiedzieć? My do motocykla dajemy Wam kompletną teczkę dokumentów, włącznie z pierwszym przeglądem technicznym zrobionym w Polsce, więc Wy kupując to nas idziecie prosto do Wydziału Komunikacji, płacicie sto dwadzieścia złotych, robicie ubezpieczenie i koniec. E, więc żadnej akcyzy, recyklingu, cła skarbówki nie ma. Zapraszam Was serdecznie do nas Żarnowa, Jaśminowa dwadzieścia MotoRW, wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklu, jak będziecie mogli usiąść sobie na tą B M K, sprawdzić, czy Wam pozycja pasuje i tak dalej, zobaczyć, czy to jest to, jak Wam pogoda pozwoli, to nawet się możecie przejechać. Absolutnie tego nie zabraniamy, a wręcz przeciwnie, namawiamy. No i co? No i myślę, że na pewno Wam się ta maszyna spodoba. Jeżeli dojdzie do transakcji, to oczywiście pomoże Wam to u nas na miejscu zapakować, ale pamiętajcie, że jeżeli nic tutaj generalnie, w sensie jeżeli nie będziecie chcieli do nas przyjeżdżać, bo nie macie czasu, to my także możemy Wam pomóc taki motocykl dotransportować pod Wasz dom. Możecie z góry zapłacić za sam transport, my do Was przyjedziemy. Jak Wam się maszyna spodoba, to za niego zapłacicie, więc myślę, że jest jakaś to fajna alternatywa. Nie ma co przedłużać. Przekręcam kluczyk, klikamy sobie zapłonik. No już słychać tysiąc dwieście pięć. Tutaj co prawda w pomieszczeniu będzie Wam to zagłuszało, jeszcze w wydechu jest D B Killer. No ale jest tu czym jechać, słuchajcie, no jest. Jest potencjał. Myślę, że tylko będziemy psuć Wam jakość odbioru tego motocykla przez słuchanie tego dźwięku, przez telefon i nagrywanie przez telefon, więc zapraszam Was jeszcze raz gorąco do nas do Żarnowa. Naprawdę kawał solidnego sprzętu i podpisuję się pod tym obiema rękoma, więc śmiało zapraszam. Trzymajcie się ciepło, widzimy się na kolejnej prezentacji. Jeszcze Wam tylko wspomnę, żebyście wpadali na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy, staramy się na bieżąco tam zamieszczać nowości, więc myślę, że warto, żebyście tam byli. No i co? No, odsyłam Was do numeru telefonu, który jest podany zawsze w Otomoto. Link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. Tymczasem do zobaczenia z kolejną B M W zaraz na podjeździe.